Dobrze, proszę państwa, znowu była aktualizacja E A F C dwadzieścia sześć, podobno ulepszyli dribbling, także niech się wiedzie w tym FUT Champions. Nie ma co czekać, panowie, chyba nie ma co czekać. Trzeba od razu wjeżdżać, chyba że mam jakąś fajną paczkę tutaj. No dobra, można na start otworzyć, nie? A i mieliście rację, że już nie ma tych kart. Mówiliście mi to wczoraj, że E A to zmieniło. Nie ma kart z tysiącem expa, jest po prostu tysiąc expa, czyli nie da się zachować. Dobra, zobaczmy, może akurat szczęście mnie trzyma jeszcze. No, bramkarz pierwszy na pewno nie. Również nie ma. Masz już dość grania gównianym składem w E A F C dwadzieścia sześć? I chciałbyś, żeby ten skład koncepcyjny stał się twoim głównym składem? Jeżeli tak, to zapraszam cię na stronę partnera kanału, czyli f coins kropka g g, do którego wszystkie linki znajdziecie w opisie. Fcoins charakteryzuje się szybką dostawą dwadzieścia cztery na siedem, średnio w piętnaście minut. Oprócz szybkiej transakcji gwarantują oni prawie stuprocentową bezpieczność, a ponadto pokrywają pięcioprocentowy podatek E A. Jeżeli chciałbyś zakupić coinsy, to zachęcam cię do skorzystania z kodu promocyjnego OSKAR, który daje pięć procent więcej coinsów. A jeżeli chciałbyś sprzedać swoje coinsy, to również na stronie istnieje taka opcja. Także serdecznie Was zapraszam do opisu i pamiętajcie o kodzie OSKAR. Nie ma co czekać, wjeżdżam bez rozgrzewki, bilans pięć dwa, strasznie botowaty bilans, ale z takich dziwnych, abstrakcyjnych rzeczy, które stały się w ten weekend, widziałem, że wczoraj Błachu zrobił dwanaście trzy. No, więc powiem wam, to jest akurat dosyć ciekawe. Składzik, no, jest zajebiście potężny po wczoraj. Dobra, składzik, zobaczmy, Matuidi, Diki Dongo, Kvaradona, Gyla, Nico Williams i Marek Rashford po Evo. I Didier! No i to jest precyzja moja kochana, nie? No i Didier Drogba, low driven, dzięki, jeden zero. Dobra, czy rzeczywiście dribbling jest troszeczkę lepszy? Chyba kurczę tak, no ale ten Arda Güler zaczął się z powrotem dobrze ruszać. No ja, ja słyszałem, że... No wiecie, E A w tym roku bazuje na naszym feedbacku. Słyszałem, że feedback na wczorajszego patcha był absolutnie tragiczny. Chyba sześćdziesiąt, ponad sześćdziesiąt procent graczy zagłosowało gdzieś tam w ankiecie, chyba na Discordzie E A, że patch jest słabiutki. W związku z czym no stwierdzili, że go zmienią i czy, czy to jest moim zdaniem dobre? No oczywiście, że tak, bo mi się też ten patch nie podobał ładnie. W końcu nas słuchają, normalnie po dwóch tygodniach by było, teraz na drugi dzień, nie? No, no dobra, nie, no na drugi, no bo to w czwartek była aktualizacja, tak? O ile się nie mylę, a już mamy sobotę rano, oni zmienili, no to no. I Didier Drogba, dobra, to jego zostawianie się jest chore! Jest! Jest Ryan! Co za cep? Czemu on trafił we mnie? Dawaj Didier. No i Didier, hat-trick, hat-trick, proszę państwa, trzy zero, mamy to. I jeszcze Totti dokłada cztery zero, G G chyba. G G, good game. Tak jest, i sześć dwa, no i piękny rozgrzewkowy meczyk, chyba lepiej by się mogło. Zaczynamy od winka i to dosyć pewnego, szybkiego. O, ma taką sam, taki sam środek obrony jak ja. Ma Josuę Kimmicha, ma dobry składzik ogólnie. Nie, tak szczerze to czuję, że dzisiaj będzie albo dziesięć, albo jedenaście winów. Nie czuję ani trzynastu, ani dwunastu.
Ale, ale kto wie, no zobaczymy, nie? Przecież nie takie rzeczy już się robiło tutaj. No jakiś matchmaking mu się trafił, nie? Aj, ładnie, Momo Salah, kurczę, jeden zero dla rywala, ładnie mnie zrobił. Kurde, dobrze gościu naparza, tak szczerze. Oj, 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 idealna piła. I oj, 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 będzie problem, będzie problem z tym typem, bo naprawdę jest niezły rywal. Nie no. Nie no, ja się za bardzo w obronie wylewam, ja nie wychodzę, ja wiem, że tu jeszcze wrócę, ale walka trwa, nie? No gościu jest fenomenalny, bardzo dobrze gra. Albo inaczej, ja gram słabo, o, może tak bardziej w to, w to pójdę. Didier? Jedziesz, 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 no chłopie, musisz, musisz to mieć. No to musi być gol kontaktowy. Spalony był! Ale jaja są. Ej, no tym gościu, tym Salahem i wszystko. Gościu gra Salahem na S P ku i mi wszystko zabiera. O co tu chodzi? Ten meczek jest dziwny akurat pod tym względem, pod względem odbiorów rywala. Oj, patrzcie, no patrzcie, no hit! Dobra, dawaj, teraz w końcu pierwszy odbiór, który mówi nie wyszedł od pleców. No, zajebiście, brawo Salah. Kurde ty. Ale mnie jedzie, nie no, nie wychodzę, ja wierzę, że tutaj jeszcze wrócę, nie? Ej, ja nie wiem, to, to nie, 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 ja nie wychodzę, nie, jakoś mnie ten mecz za bardzo boli, nie? Ej, ja nic nie mogę zrobić, nie? Wow, naprawdę ziomek, ziomek mnie niszczy po prostu, dobra. Spróbujmy, spróbujmy, Güler. Karny, brawo, brawo Van Dijk. Dobrze, środek, idź pięć jeden. I Momo Salah, dzięki, pięć dwa. Ajdź, prawie. No i pięć trzy, jazda i wracamy, i wracamy, i wracamy, i wracamy, i wracamy. Dobra, i pięć cztery, i pięć cztery, jeden gol, panowie, jeden gol i my to mamy, i my to mamy. Aj, Jules Koundé wsadził to na sześć do czterech, perfekcyjny rzut rożny niestety. Arda Güler nie ma, nie ma, jednak przegrywamy, ale i tak szczerze jestem dumny, bo tutaj było pięć zero, wróciliśmy na sześć do czterech. Nawiązał troszeczkę gościu, na pewno narobił w gadki. Było blisko. No i patrzcie, ostatecznie dziwne to było, nie? Ostatecznie nawet miałem lepsze statystyki, w sensie oczekiwane gole. Gdzie po pierwszej połowie miałem jeden strzał, gość miał osiem. Bardzo dziwny mecz, bardzo dziwny mecz. Dobrze, zobaczmy panowie, niech się wiedzie, nie? Howard, Saliba, Van Dijk, Rize, Frimpong, Gallagher, Llorente. No taki o, taki o składzik. Chociaż jest Claudia Pina klasycznie. Jaki bilans? sześć trzy, straszny bilans, nie? Porównując do zeszłego tygodnia, ale to F U Champions jest jakieś dziwne. I tego się będę trzymał, nie mam zamiaru się denerwować. Chyba że wbiję osiem siedem jak Duszan. Momo! Jest, sadził to! jeden do zera, super, cudownie, piękne. No, oczywiście, że tak. Z chęcią zobaczę, jak trafiasz dwa walkouty jak Michaelos. Ale Jules Koundé to zabrał, fenomenalnie.
Dawaj. No i teraz pytanie, nie? Fajnie, że wygrywałem. <laughs> Na X D, nice. No i pięknie, no i czasem tak trzeba. Dobra, to sprawdźmy. siedem trzy bilans. No i wiadomo, dzięki disconnectowi, dzięki temu, że wygrywałem. No ale zobaczmy, cztery trzy trzy, zwykły wariant, bez żadnych defensywnych, no pomoc fajna, tam widziałem dziwne karty w sumie tu są. Jest ten Inigo Martinez, jest Cristiano na ataku, Barcola, kurczę. O, ale to zrobił fajnie. A i po długim, dobrze, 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 mój błąd, mój błąd, ja się tutaj rozjechałem w obronie za bardzo. Uuu, bez sensu. Ale widzę, że coraz bardziej do łask wchodzi formacja z trzema pomocnikami. Błachu też widziałem, że wczoraj chyba cztery pięć jeden grał, tym normalnym wariantem. Gdzieś coś widziałem chyba, że Mati for one wrzucił, że cztery jeden cztery jeden mocne. No i dzięki Don Vito i dla ciebie gol oczywiście z dedykacją jeden zero, jeden jeden. Kurde, no i taki prosty gol. Ładnie Raja. Ej, może zmiana formacji, może po tych aktualizacjach trzeba formację zmienić, bo to cztery dwa jeden trzy tak szczerze troszeczkę go... Troszeczkę tutaj nie dojeżdża już mi w tym momencie, jakoś tak nie potrafi się bronić w ogóle. Może formacja na trzech pomocników właśnie, tak jak ten typ. Ale piła, ale piła od Pogby. Dobra, Arda Güler na boisko. Liczymy na błysk tego, tego tureckiego starboya. No i dawaj, dawaj Arda teraz. No i pięknie, i Arda Güler już wychodzi. Arda Güler! Aj, a mi się nie odbije pod giry, no niestety nie. Kurde, Drogba, nie, nie, kurczę. Co ja zrobiłem? Güler, kurde! Kurde, no akcję miałem. Dobra, karne, panowie, pomóżcie mi. Dobra, rzuty karne. Lecimy. Dobra, pierwszy w prawo mocno. Cristiano Ronaldo, Dos Santos Aveiro, gdzie on strzeli? Prawo dół. Środeczek, dobrze. Aj, ciągle prawo dół. Kurde, no dobrze. I lewo góra. No i przegrałem, niestety G G. Ajajaj, no ładnie, ładnie to gościu zrobił, no. Opykał mnie w karnych. No niestety, siedem cztery, no karne loteria. Szkoda, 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 naprawdę ciężkie FUT Champions, ciężkie. No siedem cztery bilans, dwa razy więcej porażek niż tydzień temu, nie? To co, wracamy do tej? No można wrócić w sumie, no. Kurde, no żeby tą dyszkę chociaż zrobić, nie? No dyszka już tak nie... Chociaż jedenaście to było... jedenaście, nie, ja bym chciał jedenaście ciągle, nie? Tylko teraz nie mogę meczu przegrać. Dudek, Hincapie, no proszę, jakiś łatwiejszy matchmaking delikatnie. Desire Doué, na ataku Isak, Barnes i Doku.
I karny, pięknie zaczynamy. <laughs> Brawo, brawo Didier, jeden zero. No u mnie... Znaczy nawet nie powiem, że mi się źle gra w tą grę, bo mi się gra całkiem nieźle, ale rywali dostaje jakiś porąbanych. Ja mam siedem cztery, a gościu mnie kręci Desire Doué jak chce. Mam siedem cztery bilans, nie? siedem cztery. O! Momo! Wow, jak zgarnął pajęczynkę, cudownie! Nie no, zawał chyba dzisiaj, nie? Ja dzisiaj mało trików robię. Ja chyba jednak muszę mieć skrzydłowych, którzy są bardziej, wiecie, tacy kreatywni, bo Momo Salah to jest taki skrzydłowy, który jest fajny do pobiegnięcia i strzelenia gola. A ja lubię, jak można się skrzydłowym pokręcić trochę, jakiś triczek zrobić, a Momo Salah ma ile? cztery na cztery, nie, cztery na trzy on chyba ma, brak trickstera. Brawo, brawo, fenomenalnie. Desire Doué u niego znowu, ja pierdzielę. Dobrze, Momo. Jest, brawo, Didier, super, trzy dwa, wow. Kurde, wiedziałem, że na krótkim, ale nie zdążyłem się przesunąć. Tylko że w tym tygodniu te mecze close przegrywam. Tydzień temu wbiłem trzynaście dwa, bo te mecze close to wygrywałem. A w tym tygodniu te mecze close przegrywam. No i jest jak jest, nie? Być może tydzień temu miałem lepszą dyspozycję. Czy troszeczkę gry pewnie tydzień temu nauczyłem, już wiedziałem, na co mogę sobie pozwolić, jeżeli chodzi o kręcenie się. Tu dali dwie aktualizacje dzisiaj. No wiecie, człowiek też się gubi już, co, co może, co nie może, jak tu grać tą grę. Czy jestem jakoś zadowolony? Ni hu hu. Ale czy będę, jak zrobię jedenaście winów? To myślę, że będę. dziesięć winów też będzie ok. Byle, byle nie poniżej dyszki, nie? Ale znowu meczyk close. Chociaż close pod względem właśnie wyniku, ale nie statystyk, nie? Mamardaszwili, Araujo, Kunde, no nie, no to jest już składzik taki, no come on, no nie, no to trzeba wygrywać takie mecze. Eze, kurde, gościu ma Gakpo, no nie, nie, nie. Jak ja to przegram, to... to robię paczkę z ikoną. Jest, wiedziałem się ocenię, jest jeden zero, brawo, jejku, ale jaka cisza w ogóle, jakie skupienie, tragedia. Jest Raja, przesunąłem się delikatnie, jejku. No i Frimpong, a on dostał strasznego buffa, niesamowity jest ten Frimpong teraz. Tak mi się Frimpongiem jeszcze nie grało w tym roku. Ho, ho. No i to było to, to była ta precyzja plus Didier Drogba. Kurde, no myślałem, <laughs> że go zrobię tym backshotem. Nie, ja dzisiaj w ogóle trików nie robię, zauważyłem. Jakoś mi ten buff driblingu wszedł na psychę, jeżeli chodzi na to zwykłe sztuczki techniczne. Kurde. No i dwa jeden i pięknie. Dobra zmiana Ardy Gülera. <laughs> O ty Eze, Boże! Ja nie wiem, jak Salahem przechodzi zawodników. On nie ma trickstera, on nie ma sztuczek. Ten dribbling zero jeden też jest tragiczny. Ja normalnie się czuję, jakbym grał bez, bez P S-a momentami. On ma fineskę fajną, to fakt. Fineską wchodzą fajne rzeczy. A jeżeli chodzi o pojedynki sam na sam, to jak I R L, nie? Ramadan.
No, jak to ku... Araujo Peward przepycha Drogbę. O, teraz dobra piła, Ardak wyczekał. No i wiedziałem, wiedziałem, że to będzie długi. Dobrze, jest. Kurde, Tomek się kręci lepiej niż Salah, nie? No i już Tomek więcej, więcej, więcej goli niż Salah nawet strzelił. To ja może Tomka sobie, kurde, tutaj dam na tą prawą pompę. Na pewno Salaha po L W sprzedaję, bo to nie jest taki, taki skrzydłowy, którym gra mi się aż tak super. To jest, to jest też problem. <laughs> Ja, ja wiem, że ty jesteś dobrym bramkarzem, ale ty nie musisz udawać. Który Pogba lepszy? No S P D, S P D. Dobra, no mamy to, gościu sam na czas zagra. Ja nawet nie musiałem na czas grać, on już wiedział, że to przegrał. Dobrze, jest dziewięć cztery. Tak, także taki cel turbo, turbo minimum osiągnięty, nie ma tragedii. Dobra, dalej, Chevalier, Marquinhos, Van Dijk, okej, Morton. Marquinhos, Vitinho, Sisi na S P O i na ataku, Diani, Dumornay, nice. O kurde, ale on tam... Nie będę co mu-, nie, nie będę mówił, ale... No i tak wygląda, tak, tak powinny wyglądać starcia z babkami generalnie w E A F C. O Jezu, dobra, ja wiem, czemu mi tym Salahem tak nie wychodzi, bo ja gram na asyście, a nie potrafię jeszcze z kątów strzelać. E, Boże, ja gram na precyzji. I Didier, ojejku, no, ale on ma kosmiczne strzały, naprawdę, kosmiczne strzały, to po prostu... On ma taką siłę strzału, jeśli jeszcze połączycie to z precyzją. No to, to są na, często wchodzą mi strzały, które powinny lecieć w bramkarza. A, i się przesunąłem, no ale... Ja się autentycznie boję tego Frimponga, on jest tak dobry teraz. Frimpong ma, mi się wydaje, że on ma jokeja srebrnego. Dobry pas. No i ładnie, ładnie, idealna piła poszła, kurczę. No, ja pierdzielę, no przecież to jest abstrakcja, jakaś gościu ma trzy strzały na bramkę. Gościu mnie niszczy tą formacją przede wszystkim i tym wracaniem się pomocnikami. Fenomenalnie gościu gra w obronie, nie? Ma tak zagęszczony środek pola, on gra cztery jeden dwa jeden dwa. Ja autentycznie nic nie mogę zrobić na to. I, i dwoma babami na ataku. I gol za golem. Brawo, dobry gościu jest, dobry, no zajebisty tak szczerze. No nie, i kontra, i kontra, i G G. No, wow, pięć jeden, nie? No, zostałem zmaltretowany w tym meczu po prostu. Kurde, no dobra, dograjmy ostatni meczyk. Niespecjalnie mi już, niespecjalnie mam na to ochotę na to FUT Champions, powiem wam. Zostałem tak zgnieciony w tym tygodniu. Boli mnie dupa. <laughs> Bo zrobiłem taki upgrade składu. Ten składzik jest pięćdziesiąt razy lepszy niż tydzień temu, a wbiłem, no jeszcze nie wiadomo, albo trzy, albo cztery winy mniej. Howard, Hausen, okej, piękny składzik, piękny składzik. Nie no, to już trzeba wygrać. Mecz o, dziesiąt, o dziesiąte zwycięstwo, panowie. Mecz o honor tak zwany.
Didier jeden zero, super, super, super zaczynamy. Ja dużo popełniam błędów w obronie w tym tygodniu. Strasznie, tydzień temu mniej trochę popełniałem. Jak mówię, no zasłużony bilans. W tym tygodniu gram jak gówno, no to mam gówniany bilans, nie? Jest jak jest. Może pomyślałem, że jak kupię lepsze karty, to same mi wygrają te mecze. No i ładnie, i De Frutos mi strzela. Dobra, jest Didier, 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 tutaj jakoś kurczę kieruje. Oczywiście, że to ma znaczenie. X T. Nie no, ja coś takiego tracę, po prostu nie mogę. Dobra, wiedziałem, że się nie trzy dwa, jakieś dziwne. No cóż, no trzeba zrobić krok, krok w tył, żeby zrobić dwa kroki do przodu. Za tydzień, tak jak powiedziałem, Rodri wraca na boisko chyba. Może inna formacja jakaś będzie. Może za mało zagra... W sumie, w sumie to też jest prawda, to też jest jedna z rzeczy, że mało grałem po tym patchu, jak wyszedł. W sumie nic nie zagrałem po patchu. Momo! Środek. Nie, ja muszę też poćwiczyć te strzały na precyzji z kąta. Kurde. Karny? Nie? Okej. A i chciałem tu jakiegoś ładniejszego gola. No, a wyszedł wylew. cztery dwa. Dobra, tu chyba raczej oby te nagrody oddały jakoś, nie? A to, to był hit, nie? Jakby jak nagrody za dyszkę albo za dziewiątkę, jeszcze nie wiadomo. Jakoś turbo oddały. Howard, gol. Ale fatalny. Dobra, mamy. Mamy dziesięć dwa, panowie. Jest czy nie ma? Jest czy nie ma? Oto jest pytanie, czy gościu wychodzi, czy nie? Może jakieś zmiany jednak robi. Nie, wychodzi. Jest dziesięć dwa bilans. Nagrody. Szczerze, <laughs> trochę mało tych paczek. Brakuje mi tej jednej paczki, która jest zazwyczaj za te jedenaście winów, nie? Czyli ta paczka dziesięć razy osiem dwa plus. No jej ewidentnie brakuje. No ale jest jak jest, nie? Jest jak jest. Otwórzmy te paczki i sprzedajmy składzik. Nie ma co tutaj tego trzymać, skoro się źle tym grało. No to co, paczki Team of the Week. Yy, w sumie tutaj nic ciekawego nie ma w tym tygodniu, może powinienem je przytrzymać. Chociaż jest same, nie tak źle. Napastnik, no to już też słabo Francja. Mateta chyba. O, no i to akurat, fajne Team of the Week akurat dropnęły. Chyba jedne z lepszych, jeżeli chodzi o tą drużynę. No to co, Ultimate Scream, nie, dziesięć razy osiem trzy plus. No zobaczmy, panowie. O kurde, bez walkoutu. No, nagrody takie jak Liga Weekendowa. No, trochę smutne, brakuje pików troszeczkę za Ligę Weekendową. Może w drugim sezonie poprawią. Właśnie, to są ostatnie nagrody w tym sezonie, więc mam nadzieję, że w przyszłym coś innego troszeczkę zobaczymy. Może troszeczkę pików więcej, albo jakiekolwiek piki, nie. No i zobaczmy, Ultimate Scream. Są fajne, fajne trafy są do osiem siedem. Alo Vajran jest między innymi, Mbeumo. Czy my trafimy w ogóle walkout? Nie. <laughs> No i no nie z trójkątem, Fineska. Uuu. I ostatnia paczka, czy ona jakkolwiek uratuje te nagrody? No liczymy na podwójny walkout, nie? trzy razy osiem pięć plus wymienne. Niech się wiedzie, jest walkout. S P D. Anglia, Declan Rice, proszę, to musi być podwójny, nie? Jest! Z Interem.
To nie może być nic dobrego niestety, także trzeba sobie śmiało powiedzieć, nagrody lipne. Lipne, jest to oczywiście Bastoni, nawet nie oczywiście Lautaro Martinez w środku. No raczej mała szansa coś dobrego, tak jest. No niestety. No niestety, Pos- nagrody podsumowały tą ligę weekendową. Szkoda. Stra- tragedia. Najgorsze jest to, że w połowie ligi weekendowej straciłem takie rozumienie gry i taki, wiecie, pomysł na grę w ogóle. Aż musiałem formację zmienić przez to wszystko. W związku z tym, no, składzik się nie spisał niestety, uważam. Myślę, że to by był lepszy prawy pomocnik, gdybym lepiej strzelał z kątów. To co? Salah trzysta trzy tysiące, kupiony za dwieście dziewięćdziesiąt dwa, więc spoko. Ale nim mi się z kolei lepiej grało niż Momo Salahem. W sensie większy fan był z grania z nim. nim. No Drogba był fajny, ale czasem mi czegoś brakowało. Właśnie takiej zwinności, kurcze pieczone. I to był minus u niego, ale z drugiej strony też się spodziewałem, że to nie będzie najzwinniejszy napastnik. Dobra, zobaczmy, ile on na rynku kosztuje, bo to wiadomo, na Futbinie takie sprawdzanie. siedemset czterdzieści osiem najtańsze, no to dajmy za siedemset czterdzieści pięć. Z, jedna paczka, tak na pocieszenie. Może, może, może się opłaci, może się nie opłaci, mniejsza. Sprawdźmy, za siedemdziesiąt pięć ka, otwórzmy sobie za końsy tą paczuszkę, którą wczoraj... O, za siedemdziesiąt, sorry, tą. Zobaczmy, na pocieszenie, niech będzie, niech się wiedzie. A mnie pocieszyliście, zajebiście jej. No cóż, <laughs> jak, jak nie idzie, jak nie idzie w grze, to nie idzie po całości, nie? Dobra, dawajcie znać, co trafiliście za ligę weekendową. Pozdro.